Witam wszystkich w kolejnym filmie. Tym razem bawimy się w naprawę hamulców przednich <clears throat> w samochodzie Toyota Yaris z dwa tysiące szóstego roku. Zresztą tym samym, w którym wymieniałem olej i filtry i świece. No i bawimy się dlatego, że zrobiłem sobie krótki kurs tym samochodzikiem. Kolega poprosił, żebym się przejechał i posłuchał tego samochodu, jak on pracuje, i ewentualnie zwrócił uwagę na rzeczy, które jeszcze mogą być do zrobienia. No więc się przejechałem i powiem Wam, że o ile silnik może i olej bierze i nie był dbany, jeśli chodzi o wymianę oleju, to o tyle zbiera się całkiem fajnie, <laughs> nawet jak na tą trzycylindrówkę. Co prawda brzmi trochę jak dwusuw, bo mam wrażenie, że jadę syrenką. Brakuje tylko wykończenia takiego z dwusuwa pierdzącego. Ale poza tym silnikowo, napędowo jest ok, elektryka ok, światła świecą, kierunki świecą, żarówki niepoprzestawiane, więc nawet jakby pozycjonowanie świateł mijania jest ok. Natomiast coś jest nie tak z hamulcami. Coś nie tak. Dlaczego? Dlatego, bo przede wszystkim czuć na pedale hamulca przy hamowaniu, że on lekko pulsuje, czyli to wskazuje na to, że jakaś tarcza jest krzywa. A druga rzecz to jeszcze z ręcznym coś nie tak, bo mam wrażenie, że jedno koło trzyma, a drugie nie. Ale zacznijmy od przodu. Zacznijmy od zdjęcia kołpaka, zdjęcia koła i zobaczenia, jak wyglądają tarcze i klocki. Ożeż ty! To jest po przejechaniu stu kilometrów, czyli jechałem i hamowałem aktywnie, no bo jechałem autostradą, więc musiałem. To w ogóle nawet nie ruszyło tej strony. Tu widać było, że klocek stał wcześniej. Kurwa, prowadnice stoją. Dobra, spróbujmy odciągnąć może ten cylinderek. Ciekawe, czy on w ogóle puści. Chyba mam trochę szczęścia.
Natomiast odciągnąłem tylko tłoczek, żeby tarcza mi się zaczęła ruszać, a prowadnicę trzeba wyszarpać. Z oślepki. Puści? Puściła. I to lekko. Mało smaru, no ale nie jest to tragedia. No słucha, ale jeszcze nic strasznego się nie dzieje. Aha! Tu jeszcze sprężynka jest. Tu jeszcze kawałek klocka jest. Aha! Dzień dobry. Tu stoi w jarzmie. Ktoś wymienił klocki, nie czyszcząc jarzma. No bo to nie ma dwustu tysięcy przebiegu, no przynajmniej ja w to nie wierzę. Kurwa. No dobra. Mm. Powiem tak. Wszystko do wyczyszczenia. Tarcza pewnie do wymiany, bo toczyć jej nie ma sensu. Toczenie będzie kosztować w okolicach pięćdziesięciu złotych za stronę. A ciekaw jestem, czy ona ma jeszcze jakiś wymiar, bo minimalna grubość tarczy w tym samochodzie to jest dwadzieścia milimetrów. Ciekaw jestem, ile ma ta.
Ale to zaraz sprawdzimy. Tylko spróbujemy jakoś wydłubać klocek. Nie no, po prostu stoi dęba. Dobra, śrubokręt i to jakoś wystukamy. No, to właśnie widać, jak montuje się klocki, że one później nawet nie chcą drgnąć, a powinny chodzić luźno. No i czemu tu się dziwić? Co to było włożone w ogóle? Frodo, nie było źle. No ten z grubości jeszcze jako tako. Oczywiście ja go tu łyżką poharatałem, żeby go odciągnąć, żeby cylinderek odciągnąć. No ale ten już był tragiczny i dodatkowo w ogóle nie chodził na jarzmie. Więc wyciągamy jarzmo i czyścimy. dwadzieścia jeden. Czyli jak ją stoczę, to dojdzie pewnie do dwudziestu. Śmietnik. Trzeba nową. Dobra, kupujemy nowe części, czyścimy piastę, czyścimy jarzmo i składamy. Tarcze, klocki nowe. Druga strona.
Jakaś masakra. Kurwa, jechałem sto czterdzieści autostradą. Fuh. Chyba nigdy więcej nie zaufam żadnemu koledze, że hamulce są w porządku. Najpierw sam je sprawdzę, zanim wsiądę do samochodu. Wystarczy. No i składamy. Najpierw tarcza. Tarczę oczywiście trzeba odtłuścić. Zmywacz do hamulców oczywiście. Ja piasty nie smaruję. Wiem, że są różne opinie na ten temat. Żeby smar tutaj psiknąć smarem miedzianym. Ja nie smaruję, składam na sucho.
No, słoma, przydałoby się ją wymienić. No ale cóż. Dobrze, złapmy ze dwie nakrętki, żeby tarcza nam się trzymała. Tutaj nie ma dodatkowych śrubek do piasty trzymających tarczę. Te otwory, które są, służą do zdejmowania tarczy. Mają nagwintowany gwint osiem. Tak mniej więcej czyszczę jarzma. No nie da się tu zrobić już idealnej powierzchni, bo wżery są dość duże, więc tak to zostawię. To co widać, no powyżerane. Szczególnie, szczególnie tutaj. Na tym. Wiele osób twierdzi, że tutaj prowadnice klocków nie powinny być smarowane, bo one zbierają, ten smar zbiera brud. Ja się z tym zgadzam, że on zbiera brud, ale no przynajmniej ja uważam, że jeżeli tutaj damy mało smaru, odpowiednio mało smaru i będzie to smar miedziany, który jest trudno zmywalny i trudno mm, usuwalny przez warunki atmosferyczne, to on jednak trochę tutaj zabezpieczy i to nie będzie tak rdzewieć, jak zardzewiało totalnie bez smaru. Może tu jakiś smar był, nie wiem. Może ktoś to wotem posmarował, no ale po kilku latach to wyglądało jak wyglądało. Tu tak naprawdę dwie powierzchnie ocierają. Ząbek o wewnętrzną i góra o zewnętrzną.
I tutaj jest tam ćwiartka milimetra luzu. Dobra, jak zwykle posmaruję smarem i składamy. Jarzmo jakim momentem? Pewnie w okolicach stu newtonometrów. sto dwanaście dokręcę. Zacisk mi przeszkadza. Chwati. Tu jest zaschnięty smar. Znowu szczotka druciana, żeby tu nie skrobać pilnikami. To musi być super gładkie. I wyczyścimy. Bierzemy starą koszulkę i nakrywamy to wszystko, żeby ten syf z czyszczenia zacisku się nie sypał na świeży smar. Oczywiście można by to było zrobić wcześniej. Oczywiście tak, żeby nie porwać gumki. Dobra, tutaj więcej nie trzeba. Gumki wymienimy. Wymienimy, te są jakieś takie schetane. Coś tu jest w tym zacisku. Więc jeszcze taśma dwustronna ze starych klocków, która została na zacisku, to trzeba umyć. Ale tu jest coś jeszcze.
Co to jest? Ktoś to kurwa kleił czymś? Jakie grube, to z pół centymetra ma. No dobra, chwilę to jeszcze poczyszczę. Tak otworek wyczyściłem. Urwałem tą szczotkę, rączkę i na wiertarkę założyłem. I tak to wyczyściłem. A gumki wkładam na ten smar. Wchodzą rewelacyjnie. Nawet się nie trzeba męczyć. No dobra, nowe gumki mamy pozakładane. Przed założeniem klocków. Oczywiście tak, żeby nie zmyć smaru z prowadnicy. Dobra, odtłuszczone. Eee, teraz tak. Czujnik zużycia akustyczny, tak zwany. Czyli samochód, w którym nie ma kontrolki zużycia klocków hamulcowych, tak jak w moim starym Peugeocie na przykład. Tylko jak się klocki kończą, to tu ma coś brzdękać, brzęczeć, nie wiem, cokolwiek by to miało znaczyć. Tara. Luźno, luźno. Jeżeli klocki, tak jak te, mają tutaj plastikową podkładkę, a nie blaszkę, to ja nie daję, nie smaruję tutaj smarem miedzianym.
Natomiast jeżeli mają blaszkę metalową, jak się można domyśleć, to wtedy smaruję. Więc tutaj tych powierzchni stykania z zaciskiem nie będę smarował. Znaczy mam takie doświadczenie, że jak tu jest plastik i posmaruję smarem, to generalnie tu między ten plastik a smar tylko syf wchodzi i klocek się nierówno ustawia. Już dwa razy tak miałem, że mi się nierówno ustawił, to znaczy góra szła jakby miała grubiej i szybciej się zużywała, a dół odwrotnie, albo odwrotnie. Więc dlatego tak to robię. Nie mówię, że to jest dobrze, nie wszystko robię idealnie, no ale takie mam podejście. Dobra, teraz jeszcze jedna rzecz. Te blaszki, które wchodzą w, w tłoczek, pryskam smarem. Nie za dużo, żeby się tutaj nic nie zapiekało. Oczywiście sam tłoczek też jest oczyszczony. Cała powierzchnia przylegania klocka musi być wyglancowana. Tak samo te powierzchnie muszą być wyglancowane. Tu jeszcze sprężynka i tam prowadnica. Prowadnice. Prowadnice są tutaj wyczyszczone. Tu najlepiej byłoby to złożyć na wazelinę albo na smar silikonowy. Ale ja mam taki smar. Też stosuję do, do gum. Na początku się trochę bałem, bo myślałem, że ten smar będzie niszczył gumę, ale nie niszczy. W swoim samochodzie mam tym smarem posmarowane i mam te harmonijki takie gumowe i trzymają się całkiem fajnie, nie widać na nich jakiegoś tam zużycia, sparć, sparcenia. Tylko tyle tego smaru. On i tak tam jest, prawdę mówiąc, to jest trochę niepotrzebny, no ale żeby chociaż jakiś poślizg był. Dobra, teraz sobie jeszcze.
Na pewno wystarczy. No i nowe koreczki, czyli to, co wchodzi tu i zatyka otwór. Te zatyczki są bardzo ważne, bo jak ich nie będzie, to tam kupa syfu naleci i to się wszystko pozaciera momentalnie. Więc jak ktoś myśli, że tam kawałek plasticzku może nie trzeba, to jest w błędzie. Gdzieś widziałem jakiś film, gdzie mechanik, który prowadzi warsztat samochodowy, pokazał, jak sobie klient zrobił. Oczywiście zatyczek nigdzie nie było. No i wiadomo, jak to się skończy. Skończy się źle. Dobra, jeszcze sprężynka. Sprężynka lekko zmęczona, ale nie mam nowej, więc wstawimy taką. Dobra. Ta strona skończona. Zostało odkręcić te nakrętki, założyć koło i kołpak. Druga strona tak samo. No niestety tutaj były mocno zapieczone, zużyte te hamulce, pordzewiałe wszystko. Więc trochę pracy trzeba w to włożyć, żeby to doprowadzić do ładu i składu. No i nowe części. Następny film to będzie wymiana szczęk w tym samochodzie z tyłu. A tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.